Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie to ostatni z serii osiemnastkowych, ale zanim przejdę do tematu tego filmu, to chciałam Was zaprosić na grupę na Facebooku. Jeżeli chcecie dołączyć do Stópek Mady, to macie link w opisie. Zapraszam Was serdecznie, ponieważ jest tam Was bardzo, bardzo mało w stosunku do tej ilości, co jest na YouTubie, także bardzo mnie to dziwi. Jeżeli jeszcze nie dołączyliście, to zapraszam. No i oczywiście również dodawajcie mnie na Snapa i na Instagrama. Tam też możecie do mnie pisać. I teraz przejdę do tematu tego filmu. W tym filmie będę opowiadać o osiemnastu rzeczach, za które jestem wdzięczna. Dlatego osiemnaście, bo niedawno skończyłam właśnie osiemnaście lat, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. I teraz właśnie przejdę do wymieniania tych rzeczy. Po pierwsze, jestem oczywiście wdzięczna za rodzinę, bo bez rodziny byłabym nikim i nie było mnie tutaj, gdzie teraz jestem. E, ogólnie wiadomo, w rodzinie, tak jak w każdej, czasem są gorsze dni, czasem są lepsze dni, ale gdyby nie ona, to jednak bylibyśmy nikim e, i trzeba być za to wdzięcznym, bo niektórzy nie mają tego szczęścia, wychowują się w domach dziecka i tak dalej, także myślę, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy, za które jestem wdzięczna. Za bloga i za YouTube'a, czyli za moje pasje, ponieważ pomagają mi one zapomnieć o problemach. Po prostu jak coś robię takiego, w czym się spełniam w wolnym czasie, to zapominam o tych rzeczach, o których nie powinnam myśleć, o których nie chcę myśleć i to mi też tak trochę pomaga, także za to też jestem wdzięczna. Za widzów, których mam i za to, że widzowie mnie wspierają, bo jednak jest to coś niesamowitego i naprawdę każdy komentarz, który mnie motywuje i pociesza i ogólnie jak się pytacie, pytacie co u mnie i tak dalej, to naprawdę jest to takie fajne, także za to też jestem wdzięczna. Za muzykę, której słucham, ponieważ czasem pomaga mi też y, jakoś się podnieść na duchu. Życie bez muzyki to byłoby chyba trochę nudne. Oczywiście jestem wdzięczna za zdrowie. Bez zdrowia nic nie moglibyśmy zrobić, także jestem na pewno za to wdzięczna. Niektórzy nie mają takiego szczęścia i muszą się całe życie męczyć z różnymi chorobami, także mam tego świadomość, że zdrowie to jest jednak najważniejsza rzecz. Za to, gdzie się urodziłam, za to, kim jestem i za to, jaka jestem. Chociaż czasem zastanawiamy się, co by było, gdybyśmy byli kimś innym, co by było, gdybyśmy się urodzili w innej rodzinie, bylibyśmy bogaci i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak po takich większych przemyśleniach cieszę się za to, kim jestem i nie chciałabym się raczej z nikim innym zamienić swoim <laughs> życiem. Za porażki, które za każdym razem mnie umacniają i uczą czegoś nowego. Wiadomo, w życiu nie zawsze się wszystko udaje i to jest jednak ta rzecz, która pomaga nam się podnieść i przyzwyczaić do takich trudności, bo każda porażka nas właśnie czegoś uczy i pokazuje, że życie nie jest wcale takie łatwe. Za to, że mogłam zobaczyć swoich idoli i byłam właśnie dwa razy na koncercie swojego ulubionego zespołu i mam nadzieję, że jeszcze pojadę na koncert tego zespołu w przyszłym roku. Za pomoc od rodziny, bo bez tego wsparcia i bez tej pomocy, nawet i tej finansowej, ale takiej e, normalnej, gdzie dają mi rady i tak dalej, to nie mogłabym spełniać swoich pasji, nie mogłabym kupić lustrzanki, nie mogłabym kupić lamp i nie mogłabym nagrywać i tak dalej. Także to też wydaje mi się, że jest bardzo ważne. Za to, że się budzę każdego dnia i za to, że mogę przeżyć kolejny dzień. Za szkołę, której no czasem nie lubię, <laughs> bo zdarzają się takie gorsze dni, ale raczej wydaje mi się, że szkoła jest czymś ważnym, bo bez szkoły siedzielibyśmy po prostu zamknięci w domu i nic byśmy nie robili, a tak to zdobywamy jakąś wiedzę i spotykamy się jednak z jakimś otoczeniem, z jakimiś ludźmi, możemy nawiązywać nowe kontakty. Za stare znajomości, które może i nie przetrwały do dnia dzisiejszego, ale na pewno każda jakaś znajomość czegoś nas tak samo uczy i, poz- i pozwala nam wyciągnąć jakieś wnioski. I ostatnia rzecz, to jestem wdzięczna za koleżanki z klasy i po prostu znajomości teraźniejsze, które są i mam nadzieję, że przetrwają po liceum. Także to by było na tyle w tym filmie. Piszcie w komentarzach, za co Wy jesteście wdzięczni. Tak jak mówię, to był ostatni film z serii osiemnastkowych. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeszcze raz Was zapraszam na moje social media, na Instagrama, Snapa, bloga i grupę na Facebooku. Wszystko macie w opisie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!